Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 4 zł oraz 20% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do skrzyneczek z naklejkami. Są to typowo sticker case'y, jak widać. Mamy tutaj cztery różne, nie wiem, pojemniki, skrzynki z naklejkami Vox, Imperial, Flick, Wave. Także dzisiaj taki ogólny teścik, a od jutra przejdziemy sobie do każdej skrzyneczki po kolei. Także przejdźmy sobie po 5 skrzyneczek oczywiście. No i po te 5 sobie będziemy otwierać i do trzech strat zobaczymy, co tam będzie nam lecieć. Skrzyneczka Vox 200 zł za 5 otwarć, także tutaj na tym sobie będziemy na razie bazować. Mamy dość dużo tych naklejek, które mogą nam wylecieć z Royal Dropa, także ok. Jest Flipside Tactics, także jest 1 do 1 tak naprawdę. Vega Squadron, ja pierdzielę, co to za drużyny, jeszcze z PGL Krakowa, akurat jutro się Kraków zaczyna. No masakra wam powiem, masakra wam powiem. Zobaczmy sobie, co tam dalej ciekawego. Mamy Win Strike Team, o kurde, tego tu nie kojarzę. Mamy tutaj Tyloo hologram, ale profitu ogólnie nie ma. Dużo jest tutaj, nie ma jakoś dużo tych naklejek, ale okej. Dobra, patrzmy sobie, co jeszcze tutaj mamy. Complexity Gaming to kojarzę, OG kojarzę, Navi kojarzę i zobaczmy, co nam wylatuje. A tutaj iBuyPower jakby wyleciał. W sumie to była trzecia strata. No dobra, ale to już ciul, otworzymy jeszcze raz sobie. No niestety Voxik się tutaj nie popisał. Lecimy sobie z Imperialem. Lecimy sobie z Imperialem i zobaczmy, co z Imperiala. Lambda. My wydajemy sobie 100 zł, czyli był proficik. Dobra, tutaj Roxa możemy sobie z Antwerpii. Okej. A, <laughs> Mouse Gold takie tanie, dobra, czyli tego się nie spodziewałem. No tom dropnąć to by było coś pięknego. 1 do 1 mamy swoją drogą. Ale mamy teraz Royal Dropa i dostajemy sticker Globala i jest proficik także 2 do 1, więc bardzo fajny traf. Lecimy sobie dalej. Jest kolejny Royal Dropik, czyli jest najprawdopodobniej kolejny profit, czy jednak nie? Tyloo jednak nie ma profitu, także 2 do 2. I zobaczmy sobie Imperial, czy to jest ostatnie otwarcie, czy jeszcze jakieś nastąpi. Jest Royal Dropik, ale okej. Lambda kosztuje 22 zł, a dostajemy sobie tutaj Tyloo 96 groszy na plus, także no co, jest proficik? Jest, także lecimy sobie, ale tutaj Bisz Basz Bosch już nie ma profitu. Więc przechodzimy sobie do kolejnej skrzyneczki Flick, które za 5 otwarcie wydajemy 40 zł, więc będziemy sobie tutaj próbować 52, ok.
Czyli jest profit tak swoją drogą. Guru niestety nie daje nam profitu, czyli 1-1. Zobaczmy, co dalej. 31, 31 i tutaj niestety nie ma nic. Także skrzyneczka Flick. No niestety i zostaje nam najtańsza skrzyneczka Wave. Zostaje nam najtańsza skrzyneczka Wave, która już w pierwszym otwarciu nic nam nie daje. Zaraz pójdziemy sobie na klasika ewentualnie. Jest Mastermind, także jest proficik z Wave'ika. Zobaczmy, czy jeszcze coś nam tutaj wyleci. Dwa Royal Dropy, okej. Jakie będą to Royal Dropy? Jestem tego naprawdę ciekaw. Kawaii i One Stick, okej, bardzo ładny proficik, razy 4 nawet. Razy 4 sticker get smoked i niestety nie mamy profitu. Także udajemy się z tą skrzyneczką jeszcze, z tymi skrzyneczkami w sumie na Case Battle. Odpalimy sobie może na Jokerze. Tylko ile one kosztują? 1500, dobra, po 4 sobie dodamy. Tylko, że będziemy musieli sobie, nie będziemy musieli sobie dawać Royal Dropa. Royal Dropa, <laughs> trybu Borrow oczywiście, o to mi chodziło. 10 tysięcy wydajemy sobie na tą bitewkę. Zaczynam od najdroższych naklejeczek, czyli no, jak zaczynamy od najdroższych, to jeżeli tutaj nic nie wyleci, no to jest tak zwany GG. Ale zobaczmy, Nvidia Folia, no i ostatnie szanse są tak naprawdę, Navi. No i wygląda to średnio, ale poczekajmy, jest iBuyPower, ok, ale jeden iBuyPower to on nam nic tutaj nie daje. On nam nic tutaj nie daje, no może i bitwę na razie wygrywamy, ale nie jestem zadowolony z tego, co tu leci, no bo mamy jakieś 4,5 tysiąca aby na razie dropnięte, także no okej. Najdroższe, o nie, o nie, o nie, to może oznaczać zło, oby koronka, oby koronka, oby koronka. No i zwycięzcę już chyba znamy i profit też już chyba, no wiemy, że będzie miał największy. Dwa Flipside'y bym musiał sobie dropnąć, a tutaj no jest tylko Liquid Fire, także tego się obawiałem. Tego się obawiałem, że takie coś może się wydarzyć i niestety się wydarzyło. Okej, jest potencjał na jednego flipside'a, ale to jest w ostatniej skrzynce, także już tego nie odrobimy. Więc dziękuję Wam powolutku już bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu tak naprawdę. Te naklejeczki no jakby poleciały mi 4, no to dadzą mi jakieś 800 zł, a nawet nie leci, także no nie odrobimy sobie już tego. Jutro lecimy sobie z najdroższą skrzyneczką naklejek, zobaczymy, co nam tam wyleci. A tutaj poczekajmy sobie jeszcze do końca bitewki i zobaczmy sobie, co dostaniemy. Na razie nie mamy nic. Ok, jeszcze jeden flipside'ik nam poleci. A nie, flipside to nie jest ta skrzynka, przez co ja mówię, Liquid Fire tutaj może poleci. O tak spojrzałem na te flipside, a to zapomniałem, że to już jest przesunięte. No dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Słyszymy się jutro. Siemaneczko.